Znajdujemy się w Gdyni, w której w tym roku zorganizowaliśmy dwudziestą trzecią już Krajową Konferencję SKOK.
Konferencja rozpoczęła się mszą świętą w Kolegiacie Gdyńskiej pod przewodnictwem księdza doktora Kazimierza Kurka.
Trzeba żyć według tego, tej Ewangelii, trzeba ją mieć w sercu.
Kazanie wygłosił ksiądz infułat doktor Ireneusz Skubiś.
Ku niezależności finansowej można rozumieć na wiele różnych sposobów. Niezależność w ogóle jest takim stanem niezwykle pożądanym, a przez niewielu osiąganym niestety.
Istotą sukcesu kas i podstawą ich dobrego, stabilnego funkcjonowania jest ich niezależność i to, że one same wytyczają sobie cele i same znajdują drogi do osiągnięcia tych celów. Na tej sali jest narzędzie do tej budowy.
Niezależność to jest kapitał Polski, to jest wzmacnianie rzeczywiście tutaj rodzimej gospodarki, e, przedsiębiorstw, gospodarstw domowych. To jest to, gdzie najbliżej są skoki ludzi. E, to, czego przez wiele lat brakowało w polskim sektorze finansowym.
Że jesteśmy stabilni, wiarygodni, silni finansowo.
Ja to widzę bardzo mocno w Brukseli, przez pryzmat Brukseli. Im większa niezależność poszczególnych organizacji, struktur, tym bardziej się z nimi liczą.
Mieliśmy nagrodę za całokształt, pierwsza taka w naszej historii, nagroda specjalna dla twórcy i założyciela skoku w Polsce, senatora Grzegorza Biereckiego. Że los pozwolił mi poznać oraz blisko współpracować z niezwykłym człowiekiem, Grzegorzem Biereckim.
To najpiękniejsze wyróżnienie, jakie można otrzymać, bo wyróżnienie od przyjaciół, od ludzi, z którymi miałem zaszczyt współpracować przez ponad dwadzieścia lat. Uczciwie oceniać można osiągnięcia ludzi zawsze z pewnego dystansu czasowego. Ja cieszę się, że kasy są, udowodniły, jak silną, jak stabilną, odporną instytucją są. Kasy są w stanie dobrze służyć swoim członkom tak długo, jak będą tylko ich własnością, jak będą niezależnymi podmiotami, które same wytyczają sobie cele, które same decydują o tym, co jest dla nich dobre.
Nagrody Feniksa w tym roku otrzymali również profesor Grażyna Ancyparowicz, była dyrektor Departamentu Finansów G U S, Ryszard Czarnecki, wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego oraz Światowa Rada Unii Kredytowych.
Nagrodę w jej imieniu odebrał dyrektor generalny Brian Branch.
It's being received by, by the president.